Cześć, jestem Bart i dzisiaj recenzuję Samsunga Galaxy A70, czyli bogatszego brata niedawno recenzowanej A50. Smartfon ten należy do bardzo udanej serii Galaxy A, która jest odpowiedzią na budżetowe telefony z Chin. Recenzowany model zdobył duże uznanie klientów i w dzisiejszym odcinku pokażę dlaczego. Być może i Tobie przypadnie do gustu. A70 posiada bardzo duży, bo aż 6,7 calowy ekran i jeśli część z Was od razu sobie pomyślała, o nie, toż to istna cegła, mogę Was od razu uspokoić. Dzięki małym ramkom, smukłej budowie oraz wadze nieprzekraczającej 180 gramów, większe wymiary nie powinny Wam przeszkadzać. Dodatkowo telefon wygodnie leży w dłoni za sprawą zaokrąglonych krawędzi. Obudowa wykonana jest z wysokiej jakości plastiku, który sprawnie imituje wykonanie klasy premium. Nic nie zgrzyta, a elementy są dobrze spasowane. Mimo tego nie zaszkodzi jej ochronne etui, które radzę nabyć i założyć, tak na wszelki wypadek. Podobają mi się refleksy na tylnej obudowie, dzięki czemu wyróżnia się z tłumu i niestety wyróżnia też nasze odciski palców i inne zabrudzenia. Pedantom zalecam zaopatrzenie się w chusteczki, przynajmniej będziecie mieli wymówkę przy niezręcznym pytaniu domowników. Po co wam tyle chusteczek higienicznych na biurku? Wracając do obudowy. Z boku mamy przycisk głośności i blokowania ekranu, który ma też drugą funkcję. Po dwukrotnym przyciśnięciu uruchomi aparat, co bywa całkiem pomocne. Przyciski mogłyby być dosłownie o pół centymetra niżej, aby nie tylko E.T. mógł z nich wygodnie korzystać. Na dole mamy przyjemnie grający głośnik, port USB typu C oraz podobnie jak w A50 ginący okaz, gniazdo mini jack. Z boku jest jeszcze tacka na dwie karty nano SIM i dodatkową pamięć microSD o pojemności do pół terabajta. Telefon nie jest wodoodporny, dlatego bądźcie z nim ostrożni nad wodą. Ekran to Super AMOLED, dzięki któremu możemy podziwiać piękne kolory, głęboką czerń i wysoki kontrast, a za sprawą dobrego podświetlenia nie będziemy mieli problemów z odczytaniem treści w słoneczny dzień. Rozdzielczość ekranu to zupełnie wystarczające Full HD+. Podobnie jak w A50, pod ekranem wbudowany jest optyczny czytnik linii papilarnych. Jego działanie oceniam pozytywnie, o ile nie mamy zabrudzonego lub wilgotnego palca. Standardowo dużym plusem jest obecność filtru niebieskiego światła, który chroni nasz wzrok przed zmęczeniem. Pamiętajcie, aby włączyć go zwłaszcza na wieczór przed snem. Wtedy łatwiej zaśniecie. A70 napędzany jest ośmiordzeniowym procesorem Snapdragon 675 od Qualcomma. Producent chwali się poprawieniem wydajności o 20% względem poprzedniej generacji. Jak to wychodzi w praniu? Pozytywnie, ale bez szału jak przy flagowcach Samsunga. Gry działają płynnie, a drobne spadki FPS-ów zauważyłem tylko w niektórych tytułach, ale w stopniu nieutrudniającym rozgrywki. W parze z procesorem pracuje 6 GB pamięci operacyjnej, a na nasze pliki przewidziano 108 ze 128 GB pamięci wewnętrznej. W tej klasie to bardzo dobry wynik. Bateria to, uwaga, 4500 mAh, co spokojnie zapewni Wam 2 dni pracy na jednym ładowaniu.
W zestawie mamy też 25W szybką ładowarkę, dzięki której od zera naładujecie A70 w mniej niż 2 godziny. Co do aparatów, przednim sprawnie odblokujemy telefon za pomocą naszej twarzy, ale przede wszystkim zrobimy bardzo szczegółowe selfie. Odpowiada za to aż 32-megapikselowa matryca. Tradycyjnie mamy do dyspozycji efekt bokeh, czyli separację pierwszego planu od tła. Efekt nie zawsze jest idealny, ale brakuje mi czegoś innego. A50 mieliśmy więcej opcji edycji tła, tutaj regulujemy tylko natężenie rozmycia i to trochę szkoda. Z tyłu mamy trzy obiektywy. Główny aparat 32-megapikselowy wykorzystuje pełną powierzchnię matrycy jedynie w formacie obrazu 3x4H, czyli high. Brzmi znajomo? Jeśli oglądaliście reckę A50, to na pewno tak. Drugie oczko to 8-megapikselowy obiektyw szerokokątny o zakresie 123 stopni. Przyda się on w zdjęciach plenerowych, ale lekko zaokrągli nam krawędzie zdjęcia. Podobnie jak większość innych szkieł Super Wide, ma ciut wolniejszą przesłonę niż główny obiektyw, co może się przełożyć na ciemniejsze fotki w gorszych warunkach oświetleniowych. Trzecie szkło odpowiada wyłącznie za rozmywanie tła na zdjęciach portretowych i robi to bardzo precyzyjnie. Czy A70 robi dobre zdjęcia? Tak, ale czasem będziemy musieli poświęcić chwilę na ich edycję. W jasnych przestrzeniach telefon poprawnie dobiera ekspozycję, ostrość i kontrast. Częściowo pomaga w tym sztuczna inteligencja, która wyręcza nas przy wybraniu właściwych ustawień. Natomiast przy słabszym świetle będziemy musieli wyżej wymienione parametry podkręcić manualnie w ustawieniach. Polecam Wam ustawić format zdjęć 3x4 bez H. Co prawda nie wykorzystamy wtedy pełnej rozdzielczości matrycy, ale dzięki temu skorzystamy z trybu HDR, co przyda się w sytuacji, gdy w kadrze mamy jednocześnie mocne światło i zaciemniony obszar, albo gdy fotografujemy pod słońce. Przednim aparatem nagracie filmiki Full HD, natomiast tylnym nawet w jakości 4K i 60 klatkach na sekundę. Brzmi świetnie, ale płacimy za to pewną cenę. Nie mamy żadnej stabilizacji i efektów wideo, dlatego do codziennego użytku zalecam Wam kamerowanie w jakości Full HD. Co do samych filmików, oceniam je na mocną czwórkę. Mamy ładne odwzorowanie kolorów i kontrasty, co prawda boli brak stabilizacji optycznej, ale w tym przedziale cenowym nie jest to jeszcze standard. Jeśli chcecie mieć naprawdę pro nagrania, zainwestujcie w gimbal. System operacyjny to Android 9 z moją ulubioną nakładką One UI. Interfejs jest bardzo przejrzysty, animacje systemowe działają bardzo płynnie. Samo oprogramowanie dopełnia pozytywne doświadczenie, jakie możecie odnieść przy korzystaniu z tego telefonu. Co jest cechą wyjątkową Galaxy A70? Wyświetlacze Samsunga są tak popularne, że trafiają do urządzeń Lenovo, Microsoftu, Acera, HP czy Apple'a. Nie znajdziemy chyba lepszej rekomendacji dla koreańskich ekranów, skoro spotkacie je nawet w iPhone'ie XS Max.
a także w jego następcy. Tak czy inaczej, wyświetlacz w A70 świetnie się nadaje do oglądania filmów i grania, nawet gdy wylegujemy się na słońcu. Prywatnie na smartfonie najczęściej oglądam filmiki z YouTube'a i dzięki dużemu ekranowi jest to bardzo wygodne i przyjemne. Dodatkowo mamy możliwość rozciągnięcia oglądanego filmiku na pełen ekran. Nie jest to nowość, ale przydaje się, gdy chcemy zmniejszyć kaszety w panoramicznych filmach, czyli te czarne paski z dołu i z góry. Samsung w tym modelu zastosował trochę inne proporcje ekranu. Mamy tutaj aspekt 20:9, czyli bardzo zbliżony do kinowego formatu Super Panavision 70. Dzięki temu wygodnie obejrzycie filmowe klasyki drugiej połowy XX wieku oraz inne ulubione filmy i seriale na Netflixie czy HBO Go. Duży ekran to jednak większa prądożerność, ale i tutaj inżynierowie Samsunga nas nie zawiedli. Za sprawą dobrej optymalizacji oprogramowania i mocarnego akumulatora A70 może odtwarzać treści wideo nawet przez kilkanaście godzin. Galaxy A70 to moim zdaniem naprawdę udany smartfon. Za jego największe plusy uważam bardzo duży ekran AMOLEDowy, który świetnie nadaje się do oglądania filmów, wyjątkowo pojemna bateria, dzięki której telefon popracuje nawet 2 dni na jednym ładowaniu, atrakcyjny design, który na pewno przyciąga wzrok, a może i nawet zazdrosne spojrzenia, i płynne działanie systemu z nakładką One UI. Minusem jest na pewno brak odporności na wodę, ciemniejszy obiektyw szerokokątny oraz lekkie spadki płynności graficznej w bardziej wymagających sprzętowo grach mobilnych. Telefon jest dostępny w przystępnej cenie, co możecie sami sprawdzić, klikając w link, który umieściłem w opisie filmiku. Znajdziecie tam też link do mojego Instagrama i Facebooka, gdzie zobaczycie zdjęcia, które wykonuję recenzowanymi telefonami. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!